Cześć, witam Was na moim kanale, nazywam się Wojciech i będę dzisiaj Waszym przewodnikiem po siłowniach, na których można trenować armwrestling. Zapraszam w dzisiejszym odcinku Nano Gym lub też nowa nazwa,
Warriors Arena Gym.
czyli w skrócie WAG, na Kijowskiej 11 i za momencik się w magiczny sposób przeniesiemy tym oto samochodem do Warszawy. Po drodze jeszcze zgarniemy jedną osobę. No i mamy braki olejowe. Idę na stację kupić olej. Trochę gorący, no ale trzeba, o kurwa, dolać trzeba. Dojechałem na Odolany. Czekamy na jednego z uczestników dzisiejszego dnia treningowego. Nie wiem, kiedy przyjdzie.
Z gumką 10, bez gumki 20.
<laughs> Tak. Kupić, bo mi się skończy. Czemu tak trąbią? No. No i jesteśmy z Bogusiem na Pradze. Właściwie północ, bo po drugiej stronie Kijowskiej to jest południe. Taka oś, która dzieli te dwie dzielnice, a koło nas stary budynek zbudowany w 71 roku. To była spółdzielnia, słucham?
70.
71 do 73. Spółdzielnia Robotnicza Praga. Spółdzielnia Mieszkaniowa Praga. Chyba to tak się nazywało. Tutaj jest Jamnika mural na boku. Jesteśmy przy ulicy Markowskiej. I ten budynek jest o tyle ciekawy, że to jest najdłuższy budynek w Warszawie, ma 508 metrów. Jest wybudowany naprzeciwko Dworca Wschodniego i miał bardzo ciekawy cel, bo był tak zwanym parawanem. Oficjalnie w tamtym okresie czasu sobie tak wymyślili, że ponieważ po tamtej stronie zaczyna się szmulowizna, a nie było to zbyt widowiskowe miejsce w tamtych czasach, bo to było miejsce raczej biedoty tak zwanej, bez urazy dla biedoty ze szmulowizny. I postawili to, żeby to po prostu było parawanem i odgradzało i żeby ludzie, którzy przyjeżdżają na wschodni, wysiadali i widzieli taką piękną, nowoczesną, komunistyczną Warszawę.
Wojtek bawi i uczy.
Koniec. Mamy nową nazwę, bo teraz to się nie nazywa Nano Gym, tylko Warriors Arena Gym.
Warriors Arena Gym.
Przechodzimy przez drzwi i znajdujemy się w środku tego.
O, Alex jest.
O, co jest Alex?
Alex.
Alex jest? O, no fajnie.
Jest tutaj dużo, a ja sobie wziąłem moje siemka.
Siemanko.
O.
Aśka? Tak. Dobra.
Tu razem zapraszamy, to powiemy tak, 15 zł wejście, trzeba wziąć ze sobą buty.
Tak. Na zmianę, jak wszędzie.
Mamy dużo stołów, dużo ludzi, dużo...
3 stoły, 2 duże wyciągi, dużo chętnych do pracy i dobrej zabawy.
Tak jest.
Także zapraszam Was, Kijowska 11, Warriors Arena.
Gym. Bo wcześniej Nano Gym, ale teraz już na...
Wcześniej byliśmy jako Nano Gym, natomiast powiększyliśmy się teraz. Mamy sporo sportów walki, jiu-jitsu, boks, kickboxing i armwrestling, gdybyście chcieli. I nazywamy się teraz Warriors Arena.
Tak jest. Zapraszamy. A ja się rozbieram i zaraz coś sfilmujemy.
Не бачиш? Є різниця, що з'явився оцей рух. Диви. Оцей, оцей. Давай. Бачиш? Борюсь фактично з
Może.
Але я спробую зробити, що праву другу і чую, що там друга.
Może zmniejszyć kąt i o tak trzymać.
Взагалі трохи незручно. Тобі треба мої пальці.
Daj.
Я покажу, як ти тримаєш мене, тримай як можна зручніше. Я отак от пальцем.
O.
Це я сюди. Візуально ніби я тягну сюди. То ти собі можеш звернути.
To tak się rozgrzewamy.
Siłę boraka.
Так?
Я пробував тут, я зразу пішов здихати, в мене фол був.
Ну, але теж старайся не дивитися. О, то було добре.
Tylko Wojtek spokojnie, tak.
Wojtek mówi, że bez pasku też. Все, давай зажимання робиш.
Że nie ma centrum, tu jest wszystko ten.
Nie, to w ogóle o tym nawet nie gadamy. Ja pytam, co doradzasz.
A.
Co tu trzeba zrobić, powiedz.
Rozumiem,
O, ale on ma.
Paseczki?
Так, зробив, але цей. От права рука пустила у мене, а ліва зараз поїхала. Але мені сказали, що операція. Операцію не можна, бо
No дивись, операція це надорвалась настільки, що вже жопа.
можу втратити силу, якщо зроблю операцію.
Да. Ну да.
Kto strzeli, ten wygrywa.
Czekaj, muszę tu poczekać. Jestem starszym panem. Musicie poczekać, aż wezmę oddech.
Na zawodach zawsze starszy ma sekundę pierwszeństwa.
Poza tym, pamiętaj, patrz się na to. Jeżeli mi opada tu kącik ust, znaczy udar. Więc musisz chwilę poczekać, aż przejdzie.
157. Przepraszam cię, pomyliłem się w takim razie.
No ja wtedy później dodam, tak?
Dobra, tak, nie ma sprawy.
Piątkę.
Nic się nie dzieje. Zostań tam na biurku. Chodź się posiłować.
Ale ja jestem
O, i tu właśnie zabrałeś promocję ładnie, no.
Dobrze.
Wojtek, widać tam na kamerze, że trzymał, czy nie?
<laughs> Akurat nie ma.
Nie, nie widać.
Nie było chyba widać, nie?
Nie będzie widać.
Nie, nie.
Ty chyba nawet nie zauważyłeś, nie? Zobacz.
Nie, nie, nie. Tak.
Zobacz, że to było grane.
Nie no, bo Bogusia trzeba dociążać, to tam...
Trzeba, trzeba.
To, nie, to tak nie idzie.
Brat za brata.
Bardzo niedobrze, <laughs> bardzo niedobrze.
Brat lepiej wchodził.
Chyba tak potrzeba.
Nie, to wtedy już zapomnę. Wiesz.
Już przepraszam.
Poduszkę też, nie?
Chodzi o to, że tak naprawdę potrzebujesz trochę czasu, trochę doświadczenia i później, bo wie, o co chodzi. Już nie jest ten Boguś co 10 lat temu.
No ja też podchodzę do... Ty już 10 lat trenujesz? Myślałem, że 2 lata.
No niektórzy mi tak mówią na YouTube.
Kłamiesz coś. Nie no, bo kiedyś był inny Boguś. Taki był...
Zobacz, też zrobił bardzo dobrze, bo czuje, że nie jest komfortowo, ucieka od tego. Co ucieka? Ucieka od rising. Chce zrobić rising, czyli chce zrobić tak.
Mhm. Dawaj Boguś, to jest twoja szansa na zaistnienie.
Nie, naprawdę jest.
Wygrasz, to jedziesz na ten East
Na lody?
versus Table, czy tam jak to się nazywa.
Wiesz, tak na poważnie on już może jechać, żeby chciał, bo czasami go pytasz, a on nie chce.
Już jedź.
Jak to?
Ja mu mówiłem, żeby jechał, coś powalczył z tymi.
On musi wybrać sobie przeciwnika i walczyć. Teraz, kurde, co miesiąc mamy. I główne, żeby jeszcze o tym nie wiedzieć, a teraz mamy.
Dawaj. Dawaj, ja pojadę z tobą. No.
To jest masakra. Widzicie, oddaje? Oddaje też, wie gdzie iść. Zobacz, zawsze na każdym seminarium uczę, żeby to było jak najwyżej. Jeśli u mnie jest niżej, u niego jest wyżej, już jest w dużym plusie.
Mhm.
Ale chodzi o to, że jest koncepcja walki. Zobacz, on chce robić górą, przebić mi palce. Ale ja mam <laughs> akurat ustawione na jego palce atak. Czyli jakby teoretycznie jak musiałby mieć więcej ścisku, mieć silniejsze palce w ścisku, żeby atakować.
Mocniejszy, tak.
Evening we have like
A co tam ostatecznie ten?
okay.
Za silny jest.
No co ty nie powiesz?
Widzisz, o co chodzi? On chce tu, ja chcę tu, wiesz?
Знову створити тут.
I walcz, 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 walcz. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trochę tam już głębiej. O, i teraz tak.
Залежно ще й дуже.
Ale widzisz? On odpuszcza, on wraca. On wie, co ja chcę zrobić i on nie wciska tam, otwierając sobie nadgarstek. On wraca.
Я
On jest dużo już, to już nie jest tak.
починаю останню ну, пробую зробити. Я просто його починаю лікати.
Ну і само заспівати, чекає Рябіков.
Ale uciekł.
А того сотки такі був вже степі?
A?
Того золотко такі теж степі?
Tak. No ja таки не бачу, які вони там чорні, мабуть, чи що, чи погода. Як стаєш сюди, то вже так. Потім робиться таке. Але буває, що до цього можна. Але зараз вони не болять, от трохи здираєш.
Право хіба мацнішніше, не?
Chyba ostatnio
Nie, bo paluszki tu trzyma tak bardzo dużo.
Щоб було прям займатися.
Nie, ja tak.
Спортом просто. То зробився.
Zanim mam zajęcie.
O.
17 kończę.
Mógłbym paskę spróbować zobaczyć?
Pewnie.
Bo lichu tej вперед, ти підеш до гори.
Dobrze, ci dzisiaj. Ale widzisz, ale...
Bo też u nas była rączka, gdzie ten knurling, czyli ta, wiesz, powierzchnia, była za taka, kurde, niewygodna dla każdego.
Mhm.
Ale dałem mistrzowi przy uścisku, on mówi idealna. Dałem tam drugiemu, trzeciemu mistrzowi jest idealna.
No bo to na ciebie dobrze.
A dla zwykłego kogoś trochę nie pasuje.
Tylko że widzisz, problem jest taki, że ty jesteś świadomy, czego potrzebujesz, a 90% ludzi trenujących to po prostu robi to, co inni robią, nie?
I tak. Oni biorą coś, co istnieje, po prostu z tym robią, co mogą.
Myślę, że jest 1 promil osób, które po na przykład 2 latach treningu są w stanie stwierdzić, że tu mu brakuje, tu sobie zmienia trening tak świadomie, nie?
Є spacer. Dawaj той старий, Володь, не дістану.
Aha. Coś czujesz, czy nie? Czy za mało?
No.
Dorzuć. Dorzuć mu. Może nie, dorzuć mu 30,
Pełne.
Ja też.
nie, 30.
30.
A co robisz?
Trzeba zmieniać, jest wszystko wspaniałe.
Okej. Wojtek, chodź spróbuj.
Nie, nie.
To samo, kąt prosty.
W tą?
Jeszcze Wojtek tam chciałby nagrać pewnie. Tutaj kamera tam jest.
Stań tu. Sorry.
90 stopni.
Paweł ma
No właśnie chciałem to sprawdzić. Musisz to wzmacniać. Wiesz co, zmniejsz.
Nie ma
No to ja w ogóle źle tutaj.
Nie. Ciebie właśnie kciuk słaby, dlatego to tyle do ciebie.
Chodzi o takie wygięcie, tak?
Spróbuj dodać. Ja już robię, ale dokładnie. Już. Wiadomo, że staram się nie ma żadnych szans.
Na szczęście nie masz szansy.
Użyj tych silnych pleców, Wojtek. I gdzie ta prawa? Gdzie są te dzieci?
Mocno ten prawy, mocno ten prawy.
O, dobrze. Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. Jedziesz, jedziesz. Dobra.
Ja tego nie umiem.
Dobra, zamieniamy na Pana Bogu.
Coś tam się chodziłem na jakieś walki, nie wiem, 3 lat temu, nie? To już tak nie,
Proszę, trzymasz?
nic nie pamiętam.
Czekaj.
Idę do doktora, pokazuje ci to.
Już nadgarstek. Ta rotacja zewnętrzna to tak.
Dobra. Zaczynamy.
Chyba będzie takie stabilniejsze wszystko.
Zaczynamy od plecach. Raz.
A to jest po to, żeby ten brzuch jest...
Tak.
Ja się zastanawiam, czy jakbym miał tego kickbacka.
Alex Sality.
Wracam na fajne obroty, ale to jeszcze nie jest, wiesz, forma
Czemu nie wygrywasz z Aleksem?
Wygrywa.
Nielogiczne.
Wiesz co, zgodnie z regulaminu, tu jest jego wygrana strona.
No ja rozumiem, ale...
Ci wyginał w tą stronę nadgarstek. Ty byś chciał zamknąć, a on by ci otwierał w tą stronę. Znaczy odwrotnie. Ty byś chciał otworzyć, a on by ci zamykał. <laughs> Tak.
Там якщо голю не вибивають, нема що робити. Та я сьогодні цілую свою праву і міністр.
Patrz, i Bartek jeszcze ma siłę.
Już się wpływają tego. Ви всі його робите, але робиш з ручкою.
Що ти маєш У меня есть сьогодні ten żółty Лазаренко, wiesz, ну що там,
Ale już ty nie
To dobre?
Staraj się łyżki. Czyli idziesz i górą, i tu, i tu.
I górą, do góry i
Aha.
Patrz, jak wejdź w tą pozycję jakiegoś tutaj już, no.
tu tak.
Tu.
I musisz, i ci.
Tu, jeszcze raz.
Tu wiesz, to już masz więcej opcji.
Fajnie się?
Tak. I albo silnym naciskiem bocznym, albo z gruba presem, albo jeżeli wygrasz to wysoko trzymanie tu, to wtedy możesz wchodzić w bok minimalnie.
Держи, держи, да. А он чуть бы был слабіше, чуть менше, Я большая.
Ale tak, wiesz, to on ci odda, widać potem, że zobacz, trzymaj tu.
Z chłopakami tak jak ze mną siłowni.
Próbuj Ale ja wyciskaję.
Так, і сюди.
Spróbuj tak samo. Tak, a u was різниця між правою є?
Ну, я рибак.
Spróbuj na świeżo zrobić też rozruszone plecy.
Zrobię stronę?
Він це, чуєш?
Ale łapsko, kurde.
Strasznie.
Він тобі віддає зараз саму гру, типу, ти забираєш її, а там в кінці блоку доб'єш сервер.
Jesteś. Ja nie będziesz uderzał moją ręką o stół, jak wygram, bo tak jak Kamil, nie?
Nie, nie, nie urwij mi ręki i tyle. Próbuj. Po trochu. No, będę trzymał na bank. Dobra, tak. Czekaj, kurde, nagrywamy?
Jak atakujesz, to czuję, że się...
Так, то нам зараз.
Dobrze, dobijaj.
Ale tutaj lepiej było właśnie, że było tu, nie tylko mocno z tyłu, ale dołożyłeś tu.
Do końca, dokładnie. Zobacz, ja się nie oddajesz. Jeszcze tam. O, teraz jest dobrze. Widzisz, muszę robić kontrolę.
Pod prawą.
Przeciwnika martwo, tylko wykorzystujesz ten moment, że ślizgasz po nim.
Tak.
Давай, ладно.
Okej.
Jest.
Dobrze?
Tak, może być do trening jest. Wiadomo, że na zawodach bym tak nie pozwolił, bo pronacji nie ma,
Nie,
Subscribe to the channel.
bo jest. Jakbym na zawodach tutaj to bym zaczął.
Nie, ale walczysz na...
Skończyliśmy sparring. Mamy tutaj front siłowni Warriors Arena Gym, czyli WAG.
Arena.
Nie, no dobra, nie dokończę.
Jak waga.
Jak waga, jak waga, jak waga. Ten. Dobra, zabieramy jeszcze Aleksa i jedziemy do domu. Tylko się odbija trochę. A.
Teraz patrzcie na to.
Jest armwrestling z Aleksem i jestem ja z moją czapką i z Bogusiem. Jest Forda Focusa. Aleks się zmieścił, więc to nawet jest dobry samochód. Czekajcie, to... O. Jest? <laughs> Prawie jest. <laughs> Róg Banacha, hala Banacha. Nie ma, no nie, tam z tyłu jest hala Banacha, a teraz idziemy do Biedronki, a obok Biedronki jest bardzo dobry Chińczyk, nazywa się Bar. Bar Kimlon.
Azjatycki Kim Loan.
Jedliśmy przed chwilą ja pad thaia, a Boguś jadł jakieś kurczaka w cieście.
Po tajsku. Po tajsku.
Po tajsku. Po pedalsku.
Po pedalsku.
Nie. I już raz wam mówiłem, że już nie będę prosił o like, ja będę wam groził. Jeżeli nie polubicie tego odcinka, jeżeli nie napiszecie komentarza, to wasza pronacja nigdy już nie będzie taka jak kiedyś. I nigdy nie pokonacie Aleksa nikogo. Aleksa i tak nie pokonacie. To nie jest żadna groźba. W każdym razie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, polubcie ten odcinek, zasubskrybujcie i bądźcie ze mną na następnej siłowni, a już w niedługim czasie Nowy Dwór Mazowiecki. Cześć!